Cześć kochani, z tej strony Manna, dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Zobaczymy, co ciekawego dzieje się na naszej osi czasu. Zobaczymy, co chce być powiedziane i co nie chce być powiedziane. Co chce być przemilczane, słyszę. O. No to przemilczę. A coś się nie chce jarać. E? Co żeś zrobiła tu? Oe? Flejma, flejma. No, teraz chwyciło. Dobra. O, tu jeszcze mamy talię. Chociaż skoro jest tutaj na boku, to nie będę jej brała. Z jakiegoś powodu gdzieś tam się schowała ta talia, więc dzisiaj jej nie użyję. Chcę jeszcze raz przetasować i mam nadzieję, że telefon mi nie spadnie, bo jest na wątpliwej konstrukcji. Ok, główna energia. O czym mówimy? Znów kadzidełko się przestało palić. Habits. Mieliśmy już tą kartę. Pod spodem mamy kartę Prawda, która nazywa się Prawda. Z numerem 21. An honest desire to know and speak the truth produces beneficial results. Okej. To jest to, co słyszałam w social mediach. Timing. Czyli czas i prawda. To jest to, co słyszałam dzisiaj czy wczoraj w social mediach. Ktoś mówił na temat wypowiadania prawdy. Jeżeli nie jesteś powtórzę, to nie jest mój przekaz. Powtórzę tylko. Jeżeli nie jesteś w stanie wypowiedzieć swojej prawdy na bieżąco, to jest przejaw tego, że nie wymanifestujesz czegoś.
Mamy habits odwrócone, przyzwyczajenia, rutyny. Czy ja to mówiłam we wczorajszym przekazie na temat coś rutyn? Czy w przedłużonym, czy mówiłam coś na temat rutyn? Examine habits that may impede the pathways to your goals and encourage beneficial ones. Z numerem 6. Mieliśmy już tą kartę. W pozycji odwróconej. Ok. Mistyczny szaman. Okej. O! Pod spodem mamy ukochany, ukochana serce po przedzieleniu corn. Czyli kukurydza. Karma z numerem 28, czyli dla Ciebie indywidualna karma. Każdy ma swoją karmę, prawda? Mówimy tu generalnie o Twojej karmie. Niedojrzałości słyszę. Czyli wyjście z przyzwyczajeń, które mieliście, które miałaś, które miałeś, w związku z tym, że karmicznie jeszcze nie było tam dojrzałości. Ok. I co w związku z tym? Wyjście z przyzwyczajeń, niedojrzałości Twojej karmy. Czyli na przykład jeżeli Twoją karmą było, nie wiem, zajście w ciążę w młodym wieku, bo, nie wiem, nie zabezpieczałaś się, nie zabezpieczałeś się, no to przyzwyczajeniem, powiedzmy, jest to, że nie zabezpieczasz się, powiedzmy, prawda? Mówiąc wprost. Więc jakieś przyzwyczajenia dotyczące niedojrzałości karmicznej się zakończyły. Ok, czyli te karta test i karta bycia ściganym, czyli to był test. Słyszę, czy znów uciekniesz przed swoimi nawykami niedojrzałości? <clears throat> Takie było pytanie. Po przedzieleniu mamy Karta nazywa się znalezienie czegoś wartościowego. Ok, chodziło o w momencie, w którym chodziło o zrozumienie faktu, że w momencie, w którym znajdujesz swoją wartość, nie powtarzasz błędów niedojrzałości karmicznej. Jeżeli nie znasz swojej wartości, to wtedy powtarzasz w kółko przyzwyczajenia, które są niedojrzałe. Ok, czyli chodzi o połączenie informacji na temat niedojrzałych zachowań versus versus wartość, poczucie Twojej wartości. Chodziło o zrobienie połączenia konotacji pomiędzy faktem, że <clears throat> powodem niedojrzałych przyzwyczajeń jest poczucie braku wartości. Ok. W związku z tym, kiedy odnajdziesz to poczucie głębszego sensu w tobie, to znaczy wartości, to będzie moment, w którym automatycznie wyjdziesz z przyzwyczajeń powodujących te same skutki. Ok. Wow. Ok, dokładnie. Od razu mamy, po przedzieleniu mamy demona odwróconego. Ruszasz dalej, dlatego że zintegrowałaś, zintegrowałeś dwie części ciebie, które wcześniej były. Zintegrowałeś dwie części ciebie, które wcześniej były ukierunkowane gdzieś w przeciwne strony. W związku z tym, w momencie, w którym woźnica zna już swój kierunek, bo jest zintegrowana, zintegrowany, to jest moment, w którym wychodzi z poczucia wartości. I to poczucie wartości jest tutaj pokazane jako 9 pentakli, które wyszło. Czyli poczucie niezależności w swojej wartości, czymkolwiek ta wartość jest. Tutaj jest przekazana jako materialna wartość, jako finalny etap zwrotu, finalny etap zebrania tego, co zasiałaś, zasiałeś. Czyli to, co zasiałaś, to, co zasiałeś, jeśli chodzi o Twoją pracę karmiczną, to jest 9 pentakli. Gratulacje. Czyli Twoja niezależność jest Twoją wypracowaną wartością. Czyli ta wypracowana wartość do mnie przychodzi też jako Twój pierwiastek boski. Czyli Twoja wartość w tym momencie będzie emanowała, nawet nie emanowała, bo to jest tak jakby coś jest sztuczne i coś musi emanować. To nie jest nawet ta energia, to jest tak jakby refleksją Twojej niezależności jest Twój aspekt boski. Znak równa się pomiędzy Twoją niezależnością a Twoim aspektem boskim. Bóg jest niezależny. Bóg podejmuje decyzje sam za siebie, sama za siebie. To jest energia, która tworzy, generuje, niszczy i nie potrzebuje żadnych zewnętrznych sił, żeby mieć na to pozwolenie. Ok, i teraz wjeżdża temat jakiegoś pozwolenia. Czyli bezpośrednio od razu mnie prowadzą do tematu sabotażu. Sabotażu siebie albo sabotażu innych. Czyli sabotaż własny nie jest przejawem boskości w tobie. Sabotaż jest przejawem niedojrzałych przyzwyczajeń związanych z karmiczną odpowiedzialnością przejścia przez ten etap. W związku z tym test polegał na tym, czy znów będziesz traktować siebie jako ktoś, kto nie może. Doszedłeś do porozumienia, jeśli chodzi o Twój aspekt, który szedł w przeciwnym kierunku. W związku z tym nie było wiadomo, w którą stronę idziesz, nie było wiadomo, jakie działanie masz podjąć. Okej. Judgment odwrócony. Judgment odwrócony. Słyszę wyjście z konkurencji o miłość. 5 pałek i 6 kielichów. Dobra, mamy retrogradację Merkurego. Pamiętajmy o tym. Czyli jest to pewnego rodzaju powrót do przeszłości, w której nie odzyskałeś osądu na temat sytuacji.
Czyli tak jakby do tej pory byłeś w konflikcie na temat tej sytuacji z przeszłości. Nie ma negatywnego osądu na temat Twoich przyzwyczajeń z przeszłości, ponieważ energetycznie pod osądem był ten konflikt, w którym byłaś, w którym byłeś, ze względu na karmę. Czyli nie ma negatywnego osądu, jeśli chodzi o Twoje przyzwyczajenia, pod osądem których byliśmy. Czyli były osądzane nasze przyzwyczajenia karmiczne, które powodowały konflikt. To jest ważne, żeby powiedzieć. Te przyzwyczajenia powodowały konflikt. Czyli ten konflikt polegał na tym, że nie było jasne, jaki kierunek wybierasz, jakie działanie podejmujesz. Nie ma też negatywnego osądu w tym, że odzyskujesz z przeszłości pozytywne emocje dotyczące jakiejś relacji, która nie została domknięta energetycznie. Dzięki temu wychodzisz z kontraktu karmicznego z tą daną osobą, która była przypisana do Twojego konkretnego <clears throat> testu karmicznego. Okay. Get it. Teraz z kolei mamy, karty wypadły powiedzmy w pozycji tranzycji, ale chwyciłam je tak, więc zostawimy je tak. 9 kielichów i 7 pentakli odwrócone. To był powód testu. Czyli to była Twoja karma. Brak odpowiedniego rozwoju emocjonalnego, który miał być w odpowiedni sposób zmaterializowany. Czyli niedojrzałość, tak? I to jest to, co powodowało w tobie manipulację mentalną, która powodowała, że nie wiesz, w którą stronę iść. Albo nawet jeżeli wybierałeś jakiś kierunek, okazywało się, że tak jakby zataczasz kółka albo nie ma skutecznego rozwiązania, czy coś w tym stylu. Pod spodem mamy cesarzową, której zadaniem jest usiąść.
Kiedy siadasz, siadasz w momencie, w którym wiesz, że możesz usiąść. Czyli nigdy nie siadasz tam, gdzie cię nie proszą. Nigdy nie siadasz tam, gdzie jest brudno. Nigdy nie siadasz na czymś, co cię może zranić. Nigdy nie siadasz na i tak dalej, i tak dalej. Ale twoja karma zakładała, że właśnie to jest to, co robisz. Więc w momencie, w którym usiadłaś, usiadłeś, bo wiesz, że to jest twoje zadanie, bo wiesz, wtedy twój mentalny, twoja mentalna karma, jakbym to chciała powiedzieć, mentalna karma, dobra, podnosiła albo podniesie informacje dotyczące twoich przyzwyczajeń, które narzucały ci, co masz robić, które dążyły do tego, żeby wyegzekwować brak twojej niezależności. Czy to ma sens? Mam nadzieję. <laughs> Mam nadzieję, że pomogło. Będę kontynuować wyciąganie kart. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie. Przedłużone czytanie kosztuje 25 zł. Oczywiście zapraszam na prywatne czytania. A jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa!